Malwina Rozenek-Majdan nie zwalnia tempa, nawet gdy lato powoli dobiega końca. Razem z rodziną postanowiła spędzić czas w Disneylandzie, który znajduje się w Paryżu. Jakie wrażenia towarzyszyły jej podczas tego wyjątkowego wyjazdu? Choć zdarzały się chwile pełne niezapomnianych emocji, sama przyznała, że podróż była dla dzieci spełnieniem marzeń, pełna bajkowych przeżyć. Malwina Rozenek-Majdan nie siedziała bezczynnie podczas tegorocznych wakacji. Niedawno odwiedziła Turcję, gdzie cieszyła się słońcem, relaksując się przy hotelowym basenie, podziwiając panoramiczne widoki z tarasu oraz spędzając czas w akwaparku. Mimo że relaks i zabawa były na porządku dziennym, to jednak miała także okazję uczestniczyć w wyjątkowym koncercie Jennifer Lopez, który dostarczył jej niezapomnianych wrażeń. Ostatnie sierpniowe promienie słońca spędziła z rodziną, w tym z mężem Radosławem Majdanem i synami, decydując się na wyprawę do Disneylandu w Paryżu. Marzenie o odwiedzeniu tego magicznego miejsca towarzyszyło jej przez wiele lat, a teraz miało szansę stać się rzeczywistością. Na swoim Instagramie Malwina podzieliła się pierwszymi wrażeniami z pierwszego dnia, na którym momentami wyglądała na trochę zmęczoną. Przyznała, że w takim miejscu działo się strasznie dużo, co wystawiało ją na wielkie ekscytacje. Nie da się ukryć, że Malwina Rozenek-Majdan wraz z rodziną wzbudzała wielkie zainteresowanie wśród internautów. Gołym okiem widać, że wyjazd do Disneylandu był dla dzieci niezapomnianym przeżyciem. Jej młodszy syn Henio podbijał serca zarówno obserwatorów, jak i przeszedł przez wiele przygód w towarzystwie kultowych postaci z bajek. Malwina zauważyła, że tuż przed wyjazdem jej najmłodszy syn szukał Stitcha z wielkim zaangażowaniem, podczas gdy starszy był zauroczony pokazami związanymi z Gwiezdnymi Wojnami. Drugiego dnia Malwina i jej rodzina trafiły już na mniejsze tłumy, mogły więc w swobodniejszej atmosferze spotkać się z myszka Miki i Minną. Widać było, że humor wraca, a ich radość tylko wzrastała. To wszystko pokazuje, jak tytułowe marzenia potrafiły się urzeczywistnić. Rozenek-Majdan, obserwowana przez rzeszę fanów, zdecydowanie wiedziała, jak cieszyć się chwilą. Cała rodzina miała okazję odkryć magię Disneylandu oraz nacieszyć się sobą nawzajem. Warto zaznaczyć, że te wspomnienia, pełne uwielbienia i śmiechu, są dla niej cennym skarbem, niezależnie od wyzwań dnia codziennego. Można więc śmiało powiedzieć, że rodzinne wyjazdy są dla niej doskonałym sposobem na budowanie silnych więzi i cieszenie się magią rodzicielstwa.